1 marca 1840 roku Louis Adolphe Thiers powraca na urząd przewodniczącego Rady Ministrów Królestwa Francji. Uważa on, że granica jego kraju powinna sięgać górnego i środkowego Renu. Po raz pierwszy od klęski Napoleona kraje niemieckie są poważnie zaniepokojone kolejną wojną z Francją. Ciągle pamiętają oni Francuzów jako okupantów z lat 1805-1813, a zbliżająca się wojna wydaje się być kwestią czasu. Nikolaus Becker pisze słynny wiersz znany jako Rheinlied. Przynosi mu on sławę, uznanie oraz pieniądze i honory od niemieckich polityków. Na przykład Fryderyk Wilhelm IV nagradza go nagrodą w wysokości 1000 talarów. Beckerowi odpowiada wierszem Alfred de Musset. Temu wszystkiemu przygląda się 21-letni Max Schneckenburger i pisze wiersz pod tytułem Die Wacht am Rhein. Muzykę do tekstu komponuje szwajcarski organista Johann Jakob Mendel. Utwór bywa sporadycznie wykonywany, ale nie otrzymuje on żadnego uznania ani rozgłosu. Praktycznie nieznany Schneckenburger umiera 3 maja 1849 roku w wieku 30 lat. 5 lat później dyrygent i kompozytor Karl Wilhelm odnajduje tekst utworu i komponuje do niego muzykę. Utwór staje się niezwykle popularny i kompozytor otrzymuje w 1864 roku uznanie od samej królowej Augusty. Jednak największą popularnością Die Wacht am Rhein zaczyna się cieszyć podczas wojny francusko-pruskiej z lat 1870-1871. Francuzi przegrywają, powstaje Cesarstwo Niemieckie, a Karl Wilhelm ma jeszcze zaszczyt poznać Bismarcka, który nagradza go kwotą w wysokości 3000 marek. Taką samą kwotę otrzymuje wdowa i dwójka osieroconych dzieci autora tekstu. Kompozytor umiera 26 sierpnia 1873 roku. Popularność utworu nie malała w kolejnych latach. Kolejny rozkwit popularności przeżyła w okresie I wojny światowej, a następnie była nawet nieoficjalnym hymnem Republiki Weimarskiej, ponieważ oficjalnym było używane z przerwami do dziś Das Lied der Deutschen, do którego słowa Hoffmann von Fallersleben napisał niespełna rok po napisaniu wiersza Schneckenburgera, czyli w roku 1841. Chociaż z tym hymnem niemieckim to też tam jest cała epopeja, bo W pierwszej zwrotce wymienione są takie rzeki jak Moza, Niemen i Adyga oraz cieśnina Bełt. I problem polega na tym, że żadne z tych miejsc już nie należy do terytorium Niemiec. No i po wojnie tam o to walczyli, żeby znowu te Deutschlandlied tam było wykonywane jako hymn. Nie za bardzo świat się chciał na to zgodzić. To powiedzieli, no dobrze, to będziemy wykonywać tak tylko tę trzecią zwrotkę. Ta trzecia zwrotka to taka była tam ogólna, że coś tam jedność, prawo i takie tam. No i oficjalnie do dzisiaj tak jest, ale nieoficjalnie to jak to Niemcy. Poczekali, aż świat przestanie na to patrzeć i od razu. Deutschland, Deutschland über alles, od Mozy aż po Niemen, od Adygi aż po Bełt i oh nein, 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 sein Vaterland muss größer sein. No a Die Wacht am Rhein to i tak nie może już być nawet używane za bardzo jako nawet nieoficjalny hymn Niemiec, bo jeszcze raz to bez sensu. Już obecnie Die Wacht am Rhein to po prostu taka piosenka historyczna, do której tak tylko zwraca się czasami w jakichś filmach. Najbardziej chyba, nie wiem, tak z kinematografii to najbardziej kojarzę ją z Casablanki. Tam jest taka scena jak Bogart tam łazi po tym lokalu i się przedrzeźniają. Jedni grają Marsyliankę, a później Niemcy walą Die Wacht am Rhein. Chociaż tam też nie o to chodziło, bo oni w tym filmie chcieli grać Die Fahne Hoch, jak to, Horst Wessel Lied, ale zabroniono im, bo to przecież oni to nagrywali jeszcze w czasie wojny. No to uznali, że jak nie mogą Horst Wessel Lied, to zagrają Die Wacht am Rhein. No to tym bardziej jeszcze tak Francuzów podenerwować tam gdzieś to w Maroku był. A obecnie to już jest tylko taka zwykła ciekawostka historyczna. Coraz rzadziej wykonywana, coraz rzadziej się gdzieś do niej wraca, o niej mówi. A ja o niej mówię, ponieważ uważam, że mimo wszystko no, jest to jedna z takich najładniejszych piosenek wojskowych. Najładniejszych, nie wiem czy dobre słowo, w każdym razie taka typowa piosenka wojskowa, o której jednak nie trzeba zapominać. Umówmy się, tam dla nas to żadna różnica, to się tam Niemcy z Francuzami to się mogą tłuc, co nas to obchodzi.